Witamy Was w Kuboidzie Gildii Bonio. No niestety ich nikt nie chciał przebić, także my tutaj coś z administracją próbowaliśmy podziałać. No niestety nie wyszło.
No nie wyszło nam, tak?
Za dużo ich było, tak? Farta mieli. No ale to pozabijaliśmy ich trochę, tak? Na pewno zrobiliśmy więcej niż Gilda Milf, która się bała podejść. No i zapraszam do oglądania, a Wylot wam opowie o konkursie.
Konkursik na rangę, bądź kejsiki.
Zawsze.
Zostawcie link w komentarzu, subskrypcję. No i co? Miłego oglądania.
Dobra, dawajcie.
To co, normalnie? God. God wyłączony. Ale będzie słychać, jak klikam w myszkę. Będzie głośno.
No to wyłącz.
No.
Dobra, nie wiem, chyba mnie nie lubią za bardzo, już mnie biją.
A to Wojciszon, kurwa.
Kurwa.
Poleciałem. Potrzebuję motera. Ktoś tu jest, Boniok, już idę go dojechać. Wojciszon, dawaj, dawaj, chodź tutaj. Pomóż mi.
Ej, murują mnie, co za ci...
Rary mnie bije.
Kurwa mać. Ja już nie te lata.
Ja tak samo na emeryturze jestem. Dobra, ja uciekam, muszę podorać im. No ja nie mam na klocki.
Jest niemożliwe tutaj kogoś zabić.
Dawaj, wylot, jedziemy z nimi.
Jeszcze muszę Dobra, się wbijam. Ej, dobra, set mi pada. Muszę uciec.
Ja pierdolę, jak ja się trzęsę.
Ja pierdolę, wyjebałem się.
O kurwa, dobra.
Jak to? Michał pierwszy, Michał.
Ja uciekam.
Kurwa, no bo w 10 mnie wyjebali,
Dobra,
Dawaj go.
się.
ile mnie goni, chłop.
Mogę jeszcze raz, czy nie?
No musisz. Bliżej, dawaj.
Mogę tu. Ja też liczę.
Więcej przyszło, spierdalaj.
Kurwa mać.
Oskar, spierdalamy.
No, rozpierdalam, próbuję, no.
8 ma, 8 ma.
Turingi jakieś przyszły.
5 refili mam, dobra. Ej, Emers, nie bij mnie! Dobra, ja uciekam. Muszę podorać trochę.
No, dziadyga.
O kurwa.
<laughs> Ja uciekam. Padło komuś coś.
O kurwa, rzucili się.
Nie, rary, kurde!
Oho. Wziął mnie kurwa Śnieżką podmienił.
Grali cię.
Czemu?
Zakręt, kurwa.
<laughs> Dziadygę gonią.
<laughs> Pomocy, chłopaki, gdzie?
Dobra, dobra. Ja uciekam zaraz.
Oj, kurwa.
Dobra, idę wam pomóc.
<laughs>
Wydech.
No.
Dawaj, dawaj ich.
Ja z jednej spierdalam
Ja mam mało.
Jebot, jebot komuś.
MR z drugiej, kurwa.
Dobra, mam dwa refile i ja mam kaplicę, mam kaplicę.
Dobrze, bania.
Mania mnie było.
Ty wylocie całą ci kratkę zrobię,
No jebać ich.
Dobra, ja umarłem, <laughs> kurwa.
dawaj.
Zbudowałem się.
Dobra, dobra, ile was tu jest? Ile was tu jest?
Elko! Elko!
Kurwa, zapomniałem, że makra nie mam. <laughs> Koła się mam.
O kurwa, water. Ty, zrobiłem.
Na kratki musi się łapać.
Zabiłem Milfa, a to Milfa.
Nie, żadne kratki.
Kurwa.
Dobra, uciekam.
Dobra. Mam 4 serca, uciekłem.
Kurwa.
Surfik tu jest, dawaj go.
Chyba mało miał.
Złapali mnie! W jakiś kąt!
Dawaj, dawaj, dawaj go.
Nie wiem, gdzie jestem.
Kurwa.
Dawaj tamtego, dawaj tego, jeden, jedynkę, tą jedynkę dawaj.
Palec odpada, palec mi odpada.
Prezent, dobrze się czujesz?
Oho!
Bo 4 refy mam tylko.
Wyseta. Ja mam 9, a ja drugi raz się odrodziłem.
Jakiś ziomek całego seta wyrzucił przed chwilą.
Naprawdę.
Ty.
Dobra, ja się wyjebię chyba.
Ja speeda nie mam. Zjebałem coś.
Chyba typa zabiłem. A slajma ma, wychodzi.
Kurwa.
User left your channel.
Ja pierdolę i znowu to jest, grają ze mną w fosie, kurwa, w wilku.
Daj mi ktoś efekty.
No kurwa, co ja nie... To tu się to ktoś bije? O, są tu ziomeczki moje, gildii.
Ja się nie dam zabić, kurwa, na pewno.
Ale ja nie mam efektów.
Ja pierdolę.
3 HP mam, 3 HP.
Mnie już znowu w 10 biją w tej fosie.
Jakbym miał efekty, to kurwa.
Kurwa, nie mam szóstki. Puść mi ktoś szóstkę do EQ.
Ty, wylot, pomóż tu. Nie, to Michał, to jesteś ty.
A ja, ty, jaka jest nawet nie mam WQ?
Dawaj, dawaj Wojtuś, jedziemy. On liże, Wojtek.
Tak. Cześć, ma.
Jaka jest komenda, żeby przywrócić efekty?
Zbugowałem się w tym. Zbugowałem się, zginąłem. Boże.
Patryk.
Dobra, i po wyjebce. Teraz kto pierwszy zginie, ten przegrywa.
No nie, bo ja jeszcze nie padłem
Ten.
Nie.
w tej rundzie.
Kto pierwszy padnie, ten noob.
No nie, bo ja już nie mam nic. Ja jeszcze nie padłem ani razu.
No dobra, ale to mówię od następnej.
No i ja padnę, kurwa mać!
No dobra.
No i wyjebałem.
Fly.
Rzuć mi ktoś perły.
No już się wyjebałeś?
No kurwa, bo mnie w
Rzuć mi ktoś perły.
10 sekund bitki.
10 w fosie ładowali.
Rzuć mi ktoś perły. Jak ktoś nie żyje, to może też mi jakaś tak udać.
Gracz o niku Michał 97 jest już na serwerze, weź mnie ktoś odbuguj.
Nie wiem, czy mam.
No to wydech.
Ja, co ty kurwa?
No. A czemu tu chłop lata w ogóle?
Proszę wydech.
Co jest?
Pijany jesteś.
Emers, odbugujesz mnie?
Wejdź, kurwa.
Dzięki.
Co tu będziesz widecha, czekasz aż on się ten...
O i wylot.
Wow!
Dobra, macie.
Woda mi znikła.
Zabiję typa, zabiję typa.
Dobrze, Oskar. Jakiś Boniu mieliśmy bić, a nie innych.
Tam zabiję typa przy
Dobra, ale to wszystkich bijemy wokół. Przecież tam na ziemi to...
Nie, każdy kto się napatoczy. Nie fair, mnie w 15 ciągle bije.
Dawaj, dawaj, wkop się do mnie, mam kurwa w pracy, mam w pracy.
Dobra, GM0.
Biegnę. Lecę stu... O kurwa. Czekaj, bo fly miałem odpalonego.
<laughs> No to serio
<laughs> Ja też wcześniej
Znaczy
poleciałeś.
tak miałem.
miałem, że jak kliknę spację na GM0.
Dobra, ja liżę, polisałem. Ja pierdolę,
No nie no, Oskar.
Przypierdoliłem chyba.
O kurwa, pod ziemią mam dwóch. No i pakuję się w nich.
No dlaczego? No dlaczego mnie akurat... Dobra.
Wylot, Lizu. Pomagam ci, dawaj go.
Bijesz tu, jesteś tutaj? O, dobra.
Za dwa.
Dawaj, ale dobra, już mam, to jest trzech jak coś, nie? Mi tak serca szybko spadają.
Lecę po tego Smurfika.
Przecież ten ziomek nie ogarnia nic.
No, cała ekipa po mnie.
Dobra, set mi pada.
Nie zrobię motera. Idę wam
Kurwa
Będę oglądał.
pomóc.
perła.
Ktoś mi po plecach
Archanioł w
Buty, chodź.
bije.
ścianę i go ładuje.
Chuj co, i
Dobra, wie...
Zaraz pakuję tu wszystkich, pa.
dawaj, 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 i kobli. Oj, kobli.
Jesteście, jesteście. Kurde, mnie też...
Nie wiem, ja mam dziwnego sensu tutaj.
Się nie da, on się nie da. On jest za gruby na to, kurwa, tam przenieść.
<laughs> No bez kitu się w dwóch kratkach zmieścił.
Kurwa, klocki mi stawia.
Dobra, ile ich tu jest?
Ile oni mi biją? Idę ci pomóc, wylot.
No gościu tu ucieka, dlaczego oni mnie koblują, skurwysyny?
Czekaj.
Przepraszam.
O Jezu!
Jest, mamy go. Dawaj teraz tego butla molowa.
Ej, pomóżcie mi, mam 2 HP. Jednego refila mam.
Asysta.
Boże, rzucałem te
Dobra, ja umieram.
Ale
No umarłem, Boże!
perełki.
Ale czekajcie, czyli jeszcze
Bo ja się sam biłem, a wy tutaj macie duo partnera, ja nie.
O kurwa, slam dog.
gruby sam jest.
Archanioł, ja cię obserwuję, nie przyniesz wstydu.
Jest!
Jezu.
Dobra, patrz.
Dawidek Bąsko jakiś.
Archanioł, przepocony admin, kurwa, slime net makro, ma, żeby się slime dobijać.
Masz refy?
Nie no, to nie tylko makra.
6 mi zostało.
13 mam.
Tylko mam jeden pasek HP.
Kurwa, może być afera.
Ty no, ziomek ma lagi! Nie mogę go hitnąć przez to.
A nie można się dobierać, to nie?
Nie.
No gdzie?
<clears throat> Dobra. To bije się na te cztery refy.
No to dobra, ten Maciek 22 mnie wkurwiał.
Dobra, Gangus, dawaj.
Ja tu 5 refili mam, 4.
No ja mam 0.
Dobierz se, dobierz se.
Mam nadzieję. On poliże tu, patrz. No ja ginę, 5 HP.
Dobra.
Już zabiłem! Nie miał!
Jestem z tobą, to ja tu ginę jak coś, nie? Od Rarego, nie, wstyd!
O kurwa! Ja
Miał refy, miał refy.
Ale dobra, ja stubiłem.
nie! Zginąłem.
Każdy zginął?
Ale się wjebali we mnie.
Ja jeszcze, ja.
A Wydech żyje.
Ja refy podniosłem. Coś nie widzę.
GMA trójkąt.
No i tak miałem vanisha.
O, tu nie chciałem nic.
No.
Nie miałeś.
<laughs>
Nie, nie.
Dobra, są już chłopaki.
No spokojnie odpaliłem. Gryf.
Kurwa. Dobra. Za duży. Trzeba wchodzić w nich i oni nie ogarną.
Bania mi wydech.
Mają mnie, bo. No i chuj. Afera.
Już nie ma jak, już nie ma jak, masz mało.
Aj.